Andrzej Sosnowski. Latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem. A było tak, że twoja śmierć usiadła w moim cieniu, żeby się o mnie oprzeć, odetchnąć moimi myślami. Zerwałem się z miejsca, szukałem słońca w zenicie. Uzbroiłem się po zęby w humor i witaminy. Wzruszyłem ramionami i wstrząsnąłem duszę. Zerwałem czarny bandaż, czarną łunę z pamięci. Dodałaś mi polotu. Jadłem owoce garściami. Mikroelementy stanęły na straży komórek. Szybko, celowo chodziłem, od sprawy do sprawy. Wskoczyłem nawet w ślub, nucąc epitalamia. Zacząłem nawet ćwiczyć, biegi, pompki, sprężyny. I żadnych nadużyć na niewczesny umór. To dni były na umór. A każdy sen wściekły, po aurze przywidzeń i zawrocie zmysłów, jak wielki napad na powierzchnię ziemi, kołatanie ciała, żeby wejść w zimową kwaterę. I goniłem w piętkę. Traciłem wysokość. Gubiłem krok i miarę i traciłem oddech. Zgubna poriomania. Szalone podróże. Nie z Bordeaux do Nürtingen, ale zawsze. Ziemia pod stopami wszędzie taka miękka. Czułem, że stopy grzęzną w niej po kostki, a w nocy łóżko było jak zapadnia i bez szmeru usuwało się spod ciała. Później luki w pamięci, zapatrzenia w okno. Tam mała dziewczynka w bloku naprzeciwko uśmiecha się z żyletką pomiędzy zębami. Myślę o jej chłodnych pocałunkach. Czytał Adam Fidusiewicz. Wolne lektury kropka p l. Zostań naszym przyjacielem.